Spragnieni świadectwa, czyli odcinki, które są dowodem na to, że Bóg naprawdę działa w naszych sercach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Kiedyś Egipt oświecił światłem swojej prawdy, przepędziłeś precz ciemności błędu. Bożki egipskie, o Zbawco, nie mogły sprostać Twej sile, runęły, a z ich niewoli wyrwani wołali do Bogu rodzice.
Raduj się, która ludzi prostujesz ku górze. Raduj się, która demony strącasz do przepaści. Raduj się, błędu depcząca szaleństwo. Raduj się, ujawniająca ułudę bałwanów. Raduj się, morze, w którym faraon utonął duchowy. Raduj się, skało, z której źródło tryska dla spragnionych życia. Raduj się, słupie ognisty wiodący przez ciemność. Raduj się, osłono nad światem szersza niż chmura. Raduj się, oblubienico dziewicza. Osłono nad światem szersza niż chmura. Raduj się, pokarmie mandle nam zastępujący. Raduj się, służebnico świętego pokarmu. Raduj się, ziemio Bożej obietnicy. Raduj się, miodem i mlekiem płynąca. Raduj się, oblubienico
Dzisiejsza Ewangelia mówi o czterech osobach, które niosą sparaliżowanego. Nas, nas też ktoś niesie do Jezusa. Czasem może już tych ludzi nie zauważamy. Czasem może ten nasz paraliż przykuwa nasz, nasz wzrok tak bardzo, że nie widzimy niczego poza nim. Posłuchajmy świadectwa kobiety, która dostrzegła, jak dużo dobrych ludzi jest dookoła niej. Dzieliłam się już ze spragnionymi, jednak nie wiem, coś mnie przynagla, żeby podzielić się kolejny raz. Czas oczekiwania na Jego przyjście zastał mnie w domu, w chorobie. Moje problemy zdrowotne, być może nieznaczące, dwie infekcje w ciągu ostatniego miesiąca, przechodzone z lekami w kieszeni, mocno przepracowan- mocne przepracowanie zawodowe na pełnych obrotach, bo oczywiście trzeba mieć wszystko pod kontrolą, nikt nie zrobi tego tak jak ja. Myślę, że większość osób te myśli dobrze zna. Taki brak pokory i pycha doprowadziły mnie do momentu, w którym dzisiaj jestem. Drugi tydzień na zwolnieniu lekarskim z dużym prawdopodobieństwem przedłużenia do świąt. W efekcie choroby nie mam siły nawet na przygotowanie posiłku, nie mówiąc już o dużych ilościach silnych leków farmakologicznych. Można sobie wyobrazić, jak trudno w poczuciu własnej samowystarczalności prosić o codzienne dowożenie i odbieranie syna ze szkoły czy na treningi, o robienie większych zakupów, a dorastającego starszego syna o większe zaangażowanie w obowiązki domowe. W tym czasie jest ze mną On, dający światło i pokój. Przychodzi, uśmiechając się do mnie, uświadamiając mi moją pychę, brak pokory, moje stawianie siebie w Jego miejscu. Pan prowadzi mnie na pustynię, dając czas, dużo czasu na modlitwę, na Jego słowo, na dobrą duchową lekturę i film, odpoczynek, sen, szukanie i poczucie smaku jedzenia, kiedy wszystko wydaje się bez smaku. Daje mi możliwość poznania Bożej skali wartości. Nie chodzi w niej o to, bym przeżyła życie w zadowoleniu z siebie, pozornym komforcie, ale chodzi o to, co robię z tymi okolicznościami życia, które od Niego otrzymuję tu i teraz. Pan mocą Ducha Świętego zderza mnie cudownie z moją słabością i kruchością i Jego miłością miłosierną. Nawet gdy nie jestem wydajna na dwieście procent w pracy i w domu, mogę tej miłości doświadczyć i kolejny raz poczuć, jak bardzo mnie ukochał.
Przychodzi w życzliwości przyjaciół i znajomych. Pokazuje przestrzeń do pracy nad sobą w relacjach z dziećmi. Dziękuję Ci, Panie, za ten pozornie przechorowany czas Adwentu. Maranata. Czy umiemy dostrzec coś więcej poza problemami naszego życia? Czy kiedy jesteśmy sparaliżowani, widzimy, że wtedy jest obok nas ktoś, kto nas niesie? Mam nadzieję, że tak. Niech Pan Bóg błogosławi nam w tym czasie Adwentu. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Kochani, my nadal czekamy na Wasze świadectwa, które możecie wysyłać na nasz adres mailowy spragnieni kropka świadectwa małpa gmail kropka com.